1132 jałowica simental czeski, wycielenie 17 stycznia, wydajność po matce 7300. Jałowica polska simental 9736, wycielenie od 8 lutego do 23 marca, wydajność po matce 7900. 9742, wycielenie od 8 lutego do 23 marca. 0748, od 2 lutego do 23 marca wycielenie. 0766, wycielenie od 8 lutego do 23 marca, wydajność po matce 7000. 9751, wycielenie od 8 lutego do 23 marca. 9693, wycielenie od 8 lutego do 23 marca. 9744, wycielenie od 8 lutego do 23 marca, 6900, wydajność po matce.